Witaj, Karol Kubiak z tej strony. W dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć Tobie o trzech rzeczach, w które musisz uwierzyć, jeśli chcesz odnieść sukces w MLM. Jako przedsiębiorca, jako osoba, która prowadzi swój własny biznes, musisz mieć wiele przekonań, musisz być skoncentrowany na tym, co chcesz robić i również jeśli chodzi o biznes MLM, to musisz wierzyć w trzy główne elementy, które moim zdaniem są jakby filarami, tym fundamentem tego, aby odnieść sukces, aby zbudować biznes, który będzie dochodowy, który będzie trwały, który będzie przez lata przynosił Tobie dochody. Więc pierwszą rzeczą, w którą musisz uwierzyć, jest branża. Jest branża marketingu sieciowego, multilevel marketingu, MLM czy network marketingu, jak zwał, tak zwał, ale jest to branża, która jest przepotężna, branża, w której miliony ludzi na całym świecie, zwykli ludzie potrafią osiągać niezwykłe rezultaty i zmieniać swoje życie drastycznie, na lepsze <laughs> oczywiście. Więc musisz być tak pewny tej branży, jak 2 plus 2 równa się 4. Zatem jeśli ktoś powie Ci, a network marketing to jest ściema, network marketing to jest piramida, network marketing to jest złe, tylko ludzie u góry zarabiają, to kiedy masz tą wiarę głęboką w to, że ta branża jest najlepszą, jaka jest <laughs> obecnie na rynku, to kiedy zderzysz się z taką negatywną opinią, to po prostu ona się od Ciebie odbije. Tak jak piłka się odbija od ściany i będziesz po prostu nie do ruszenia, jeśli chodzi o Twoje emocje i Twoją wiarę w tą branżę, ponieważ będziesz wiedział lepiej niż ta osoba. To tak jakby ktoś Ci powiedział, że 2 plus 2 równa się 10. No powiesz, no co ty człowieku, nienormalny jesteś chyba, prawda? I tak samo masz reagować tutaj. Masz powiedzieć, słuchaj, rozumiem, że nie jesteś wyedukowany w tym temacie, czy chcesz się dowiedzieć więcej, tak? Czy jesteś otwarty na to, żeby się dowiedzieć więcej. Więc wiara w tą branżę to jest podstawa tego, aby odnieść tutaj sukces. Drugą rzeczą, w którą musisz uwierzyć, też również bardzo ważna, to jest wiara w Twoją firmę. Jeśli nie wierzysz w swój produkt, nie wierzysz w swoją usługę, nie wierzysz w zarząd czy w założycieli firmy, w ludzi, którzy prowadzą tą firmę na szczeblu zarządzania, czyli dyrektorzy wszyscy generalni, jeśli nie wierzysz w to, że oni prowadzą tą firmę we właściwym kierunku, no to również będziesz tutaj miał dużo wątpliwości, czy jest sens własny wysiłek wkładać w to, aby polecać to dalej, żeby budować biznes, skoro nie jesteś pewien, jak ta przyszłość będzie wyglądać. Więc musisz być absolutnie przekonany na 100% i wierzyć w to, że jesteś w najlepszej firmie na świecie. Jeśli nie masz tej wiary albo nie jesteś w stanie jakby w sobie tej wiary zbudować, to znaczy, że jesteś w złym miejscu i powinieneś poszukać jakiejś innej firmy, innego produktu, innej usługi, tak? Gdzieś, gdzie będziesz na 100% przekonany w tym, że robisz coś wartościowego, co będzie trwało przez lata. Więc wiara w Twoją firmę to jest drugi potężny filar, na który musisz zwrócić uwagę. No i trzeci, równie ważny, to jest wiara w siebie.
To jest coś, bez czego żaden przedsiębiorca nie odniesie sukcesu, bo w każdej branży, czy to jest MLM, czy to jest zwykły biznes, cokolwiek byście robili, to zawsze będziecie zderzać się z ludźmi, którzy mówią, a zrzuć już to, przestań się tym zajmować, ile już pieniędzy zarobiłeś, to jest bez sensu, wróć do pracy na etacie, idź na ciepłą posadkę, nic cię nie będzie przejmować, idź na łatwiznę generalnie. To ci mówią ludzie, idź na łatwiznę. Ale co z tego, że pójdziesz na łatwiznę, jak ta łatwizna będzie się ciągnąć jak taki glut za przeproszeniem i będziesz żył wygodnym życiem, ale będzie to przeciętne życie. Czy chcesz żyć przeciętnym życiem? Ja nie chcę. Mam nadzieję, że ty też nie chcesz, że masz wyższe ambicje niż praca na etacie. Dlatego uwierz w siebie, uwierz we własne możliwości, uwierz w swój zespół również, uwierz w to, że jesteś w stanie być liderem, że jesteś w stanie prowadzić niesamowicie dużą grupę ludzi i również pomagać innym ludziom budować swój własny sukces, uwalniać własny potencjał. Zatem wiara w branżę, wiara w firmę oraz wiara w siebie to są trzy podstawowe filary, które musisz w sobie zbudować. Mam nadzieję, że ta wskazówka dzisiaj była dla Was cenna. Jeśli tak, zostawcie jakiś komentarz poniżej. Podzielcie się tymi informacjami ze swoim zespołem oraz zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie i zapiszcie się na newsletter, a będziecie dostawać codziennie darmową dawkę szkoleń właśnie z branży MLM, sprzedaży bezpośredniej, którą dla Was przygotowujemy. Dziękuję za dzisiaj, do zobaczenia.